System. This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
Cześć, witajcie, ja jestem Kuczyś i dzisiaj sobie zagramy w Half-Life 1. Oczywiście na początku powiem od razu, że ten początek gry, czyli jazda wagonikiem, jest strasznie długa.
The time is 8:47 a.m. Current topside temperature is 93 degrees, with an estimated high of 105.
Dlatego też może od razu coś powiem o grze. Okej, no jak pewnie się domyślacie, Half-Life 1.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 68 degrees at all times.
Gra na PC z gatunku First Person Shooter. Oczywiście zapewne nic wam to nie mówi, dlatego może powiem wam coś skrót FPS. O, no i jest takie właśnie wczytywanie.
This train is inbound from Level 3 dormitories to Sector C test labs and control facilities.
Takie wczytywanie jest praktycznie przez całą grę. Ciągle będzie nam się tak wczytywać. Okej, tutaj sobie widzimy codzienną pracę w tym takim
If your intended destination is a high-security area beyond Sector C, you will need to return to the central transit hub in Area 9 and board a high-security train.
w takiej bazie tajnej, bo jesteśmy w tajnej bazie, o której za chwilę wspomnę. Okej, gra jest opracowana przez studio Valve
If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high-security branch of the transit system.
Corporation, chyba tak to się mówi, i wydana przez firmę Sierra Entertainment. Chyba tak, nie jestem do końca pewien, ale raczej tak. Oczywiście gra wyszła w 1998 roku, co widać nawet po grafice, która nie jest idealna.
Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Tekstury są takie bardziej rozmazane. Oczywiście Half-Life doczekał się kilku dodatków, których u mnie niestety nie ujrzycie. No i w 2004 roku kontynuacji, nie, zajebistej kontynuacji, którą może sobie pogramy kiedy indziej.
Please keep your limbs inside the train at all times. Do not attempt to open the doors until the train comes to halt at the station platform.
Co by tu jeszcze powiedzieć? Okej, no to może streśćmy sobie krótko fabułę.
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction. If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
Co mogę powiedzieć o fabule? Wcielamy się w postać Gondora Freemana i nie, nie jest on pierdolonym komandosem. Jesteśmy młodym naukowcem, doktorem fizyki praktycznej.
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Nie, kurwa, stop. Teoretycznej. Tak, teoretycznej. Może coś jeszcze. Pracujemy gdzieś w tajnej bazie, tak miałem o tym wspomnieć. W tajnej bazie w Nowym Meksyku, na jakimś pustkowiu. Widać, że ta cała baza jest no, raczej ogromna. No i tak, gra u mnie nie jest spolszczona, więc będziecie musieli się troszeczkę postarać, żeby zrozumieć fabułę.
No i myślę, że to chyba by było na tyle.
A reminder that the Black Mesa Hazard Waste will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility.
Dalej chyba już nie będę opowiadał, po prostu mi się nie chce. O, widać, mamy 27 lat.
The semifinals highest will be announced in a separate secure access transmission.
Okej, więc wagonikiem sobie pewnie jeszcze będziemy trochę jechać. Co jest monotonne i nudne. No ale cóż, jak trzeba, to trzeba.
Remember, more lives than your own may depend on your fitness.
Jest jeszcze oczywiście training room, którego ja wam nie pokazałem.
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
I nie pokażę, bo jest jeszcze bardziej monotonny niż jazda tym wagonikiem.
Immediate openings are available in the area of handling at
No jeśli jara was skakanie przez płotki, o, chciałbym takiego robota,
Please contact Black Mesa personnel for information.
no to możecie sobie wtedy włączyć taki training room.
If you have an associate
No ja nie włączyłem, bo ja nie lubię skakać przez płotki, kucać i właściwie to tyle.
physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our civilian recruitment Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer.
Training room nas gówno nauczy. Podstawowe rzeczy wiadomo. Więc nie włączajcie go, grajcie od razu. My gramy na normalnym poziomie trudności.
A reminder to all Black Mesa personnel.
Tak mi się wydaje, że takie włączyłem przynajmniej.
Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility.
Okej, no to chyba widać, że jeszcze sobie trochę pojeździmy, dlatego może jeszcze coś powiem. Tylko że właściwie nie wiem co.
Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
O, tam jest taki kwas, z którym będziemy mieli do czynienia przez znaczną część gry. No, dużo go będzie.
Work safe. Work smart. Your future depends on it.
No, dojeżdżamy, super.
Now arriving at Sector C Test Labs and Control Facilities.
Okej, zanim ten facet przyjdzie, będziemy go George nazywać, jak nie macie nic przeciwko, to ja się napiję soku.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity. Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
<clears throat> No kurwa, oblałem się. O ja pierdolę.
Thank you, and have a very safe and productive day.
Dobra, walić. No chodź, George, otwieraj drzwi.
Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late.
No, okej. To idziemy za George'em. Nasz bohater zapieprza jak mały motorek. Tak się idzie wolno, a i tak z shiftem. A i tak jesteśmy szybsi od George'a. George, pośpiesz się.
Dziwi mnie, dlaczego tak szybko biegamy. W pewnym sensie to fajne. Hopsa! Uff. O nie, zamknęli nas. Tak, i te wczytywanie, które będzie ciągle. Okej. Jesteśmy chyba w sektorze C.
Yes,
Hey, Mr. Freeman,
Okej, możemy
this all looks
I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about 20 minutes ago, and I'm still trying to find my file.
sobie tu coś zrobić. Rozwalić coś albo coś. Chyba musimy tutaj stać.
They were having some problems down in the test too, but I think that's all straightened out.
O, jakiś...
They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit.
Black Mesa. Tak, to jest raczej
Greetings.
ta baza. Baza Black Mesa, czy coś w tym stylu. Okej. Hopsa, hopsa. Nie możemy na niego wskoczyć, szkoda.
Skin my glasses again.
Wow. Więc Mogę sobie tu jeszcze coś kliknąć?
Why do we all have to go anything there, Freeman? My God, what are you
Hey, stop that!
Wow!
doing?
Come on, Gordon!
<laughs>
You trying to get me into trouble?
Zaświeciło się na czerwono. Mogę zamknąć drzwi? Nie. No dobra, to idziemy dalej. Cześć, doktorze.
I really don't know. Excuse me, Gordon, but I'm rather busy.
Cześć, doktorze. Cześć, doktorze.
Sample was just delivered to the test table.
O, nie, jeszcze do szybu nie możemy wejść, ale gwarantuję wam, że przez dużą część gry będziemy łazić po szybach.
Day today. Good morning, Gordon.
Okej, a tutaj jest G-Man. Jest to facet, który jest takim człowiekiem zagadką w tej grze.
I don't think so.
Aha.
I can't be bothered right now.
No dobra, tutaj... <clears throat> O, tutaj możemy sobie zgasić światło. Nie, no dobra, to zostawmy naszych doktorków w ciemności.
God, what are you doing?
Cześć, George.
You got the wrong airlock, Mr. Freeman. You know I
Nie, nie można tam jeszcze wejść, okej. No to idziemy tędy. Wczytywanie, wczytywanie, które jest non-stop. Cześć, George. Nie, doktorze, sorry. Okej. Mikrofalówka. Ciekawe, czy możemy sobie wybrać sprite'a.
Ah, hello, Gordon Freeman. It's good to see you.
Sprite'a. O, jest.
Hope those containment parameters are still nominal.
Okej, czyli tu jest takie życie w tej bazie,
Ah, it's good to see you.
które nas nie interesuje.
Aha! Wiem, że tam ćpacie narkotyki, narkomany. Otwierać, bo wyważę. Kosz. Wow.
Results are perfectly acceptable, you know.
Tak. Okej, to sobie mogę? Nie. Dobra. Apteczunia. Okej, tu mamy nasz super skafander, który będziemy nosić przez resztę gry. Super.
As I expected.
Gaśnicy nie możemy użyć. Chodźmy sobie tędy. Tędy.
Hello.
Już się zgubiłem. Kurwa, ledwo zacząłem grę i już się zgubiłem.
Well, right on cue, sir.
Cześć George, otwieraj drzwi.
Looks like you're in the barrel today.
Please, leave me alone until after the experiment. That's odd.
Idziemy na level 03. Okej, wczytywanie. Co tu mamy? Black Mesa. Coś tam. O, tutaj będziemy. Na pewno. Okej, jedziemy windą. Black Mesa się jeździ windą, w Polsce się zapierdala schodami. O, mamy drabinkę. Mogliśmy jeszcze sobie iść drabinką, ale ja wolę windę. Cześć doktorze, cześć doktorze numer 2. Okej, cześć doktorze. Witam doktorze. Cześć George, otwieraj drzwi.
Can we do this later?
Aha, otwarte są. Wszyscy chodzą, a my zapierdalamy.
Greetings!
Okej, co to za gay party?
Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber.
We have boosted the anti-mass spectrometer to 105%.
Cześć doktorze.
Bit of gamble, but
Tyle zróżnicowanych doktorów.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
Każdy inaczej wygląda. Ten ma wąsy, ten nie ma wąsów.
I gather they went to some lengths to get it.
Okej, może... O.
they're waiting for you, Gordon.
Nie, ja nie mogę otwierać drzwi.
Chamber.
Okej, ty możesz otworzyć drzwi, w takim razie otwieraj. I pójdziemy sobie dalej. Idziemy sobie dalej.
It's about to go critical.
Okej, jakieś ultra promieniowanie. Nie mogę go otworzyć.
Perfect.
Okej, winda.
Możemy sobie przykucnąć, tak. No dobra, oczywiście znowu nie ma schodów. Ja się przyzwyczaiłem, że w Polsce się łazi schodami, a nie windą. Co tam przylukałeś, doktorze? Dobra, chyba nic. Lecimy dalej. Au. Okej, witam was, doktory.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon.
Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet.
Będę stał po środku.
And potentially the most unstable.
Mniej więcej.
Now, now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine.
I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Ah, yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you.
Well, go ahead. Let's begin.
Okej, mam nadzieję, że coś zrozumieliście, bo ja tak średnio. I hopsa! Okej, tutaj się zacznie to całe rozpierdolstwo. Tutaj mamy jakiś kryształ. Mogę tam wejść? Nie.
Testing.
Okej.
Testing. Everything seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
Jeszcze nie mogę.
The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the antimass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
<laughs> Okej, kliknąłem. Uruchamia się to coś. Doktorze, wydaje mi się, że coś idzie nie tak.
We'll take it from here.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1.
No i nie możemy tego anulować. Jep. No, myślałem, że będzie z większym pierdolnięciem.
Is raised.
Chcę się temu przyjrzeć z bliska.
Stage 2 emitters activating now.
Wow! Okej, a więc to było zabójcze. Więc już wiemy, że musimy się tego wystrzegać. No dobra, straciliśmy kilka chwil. Ale cóż, można to powtórzyć.
Testing. Testing.
Tylko nie pamiętam, czym się zapisywało szybko.
Seems to be in order.
Chyba F6. Sprawdźmy. Tak, jest.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
F6, save.
The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we We can bring the antimass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
No dalej. Wczytywało się chyba F5. Ok. Klik. Ok. Podejdźmy bliżej, ale na bezpieczną odległość, gdzieś tutaj. I obserwujmy.
Very good. We'll take it from here.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1. I'm seeing predictable phase arrays.
Kto nie skacze, ten jest doktor Hop, hop, hop.
Stage 2 emitters activating now.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take. Please, work as quickly as you can.
Ziu.
Overhead capacitors to 105%. It's probably not a problem, probably, but I'm showing a small discrepancy.
Chyba mają jakieś problemy.
Well, no, it's well
Ja kompletnie nie wiem, co mam teraz robić.
sustaining signals.
I've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you any moment. Look to the delivery system for your specimen.
O, fajnie. O! Hehe.
Get away from the
Chyba rozjebałem ten system. Tak, rozjebałem system, rozjebałem system. O Jezu, doktorze, co ja zrobiłem? Rozjebałem system. Nie. Nie. Wow. Wow, co to było? Ale fajne bąbelki. Co tam pójdę? Wow. Czarno to widzę. Och, ale ten komentarz był zajebisty. Wow, już wiem, gdzie jestem, dobra. What the fuck? Okej, znowu czarno to widzę. Wow! Cześć. Kuczyś jestem. Okej, wczytywanie. Następne wczytywanie, którego jest pełno w tej grze. No dobra, chyba się obudziliśmy. Dobra, nie wchodźmy tam, bo... Wow, doktorze, doktorze, nie. Jeszcze tylko 30 lat do emerytury. Nie. Kurwa, jak ja mam teraz stąd wyjść?
Ej, otwórzcie mi. Doktorze, otwórz mi drzwi. Wow! Cześć, George. Dobra, idźmy dalej. Ten miał tylko 20 lat do emerytury. Wow! Przydałaby mi się jakaś broń. Okej, chodźmy dalej, może znajdziemy. Okej, jest winda. Bo w tym kompleksie nie ma schodów. O, co to za stworzonko? Cześć. O, jeszcze jedno. Nie mogę nic z nim zrobić. Chciałem je przytulić. Cześć.
Why didn't they listen? We tried to warn them. I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one. Gordon, you're alive. Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out. Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanners. I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
Okej, ale chodź za mną.
I'm slowing you down, am I?
Dajesz, zostawimy doktorka.
Lead the way.
On już by miał emeryturę jutro, niestety się nie doczeka. Okej, otwieraj mi tu drzwi. No, wow. Au! To idzie w moją stronę. Okej. Teraz musimy szybko przejść. Okej. No dobra, to nie było zbyt trudne. Wczytywanie. No dobra, skoro jest wczytywanie, to my sobie save'nijmy. Wow! Potworek z kosmosu, nie! Zostaw mnie! Czekaj, może tu jest jakiś łom czy coś. Muszę jakoś mu uciec. Wow! A, won! Muszę spierdalać. Ała. Dobra, przejdźmy sobie pod tym laserem. Auć!
Dobra. Hopsa. Wow. Nieprzyjemnie skończył. Okej, mamy łom. Możemy napierdalać się teraz ze wszystkimi potworami kosmosu. A i coś słyszałem. Oj. Okej, mamy łom. A jak to mówią, żaden madafaka nie podskoczy do Polaka. No zobaczymy, czy to prawda. Okej, chodźmy na dół. Może na dole coś będzie. Chciałbym jakiś pistolet bardziej może. A nie łom. O. Mamy tutaj niebieską musztardę z kosmosu, która podnosi nam poziom naszego pancerza. Hopsa.
Man, I'm glad to see you.
Wow! Ty go bij, ty go bij.
What are these things?
Ej, jeszcze tam idzie.
What science genius?
A. Rozwalmy mu głowę. Ej no, człowieku!
Man, did you see that shot?
Okej, przydasz mi się, później cię zabiję. Chodź. Chodź.
Yeah, see you later.
Oczywiście trzeba go prosić 30 tysięcy razy, zanim pójdzie.
Yeah, I'll stay here and you go on without me. Okay, yeah, I'll wait here.
Okej, dobra, oddaj mi pistolet, nie przyda ci się.
Step off.
Dzięki. Dzięki. Tylko 17 naboi. Muszę dobrze celować. Puf, puf, puf. Hehe. Po trzech strzałach padają. Okej, czyli już mamy 11. W którą stronę trzeba iść? Oj. Okej, jest mały robaczek, który pada po dwóch strzałach. O. Może tu znajdziemy więcej amunicji. Okej, tu jest apteczunia, którą się możemy leczyć. Wow! Fuck! Ty, mały. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Doktorze, muszę ci pomóc. Doktorze, nie. Zamknięte. Wow! Rozwalmy to łomem. Nie, nie można. Wejść też nie mogę.
O, chyba złapało doktora. Spróbujmy mu pomóc. Doktorze? Halo? Mówiłem, nie siedź tyle przed komputerem. O, i od razu. <laughs> Czyli jak chcemy rozwalić potwora, rozwalimy mu komputer. Ciekawe, czy to działa na trolle w internecie. Nie żyje. Ewidentnie nie żyje. Czytywanie. Może sobie zasejfujmy. Nie mam pojęcia po co. Wow. Nie mam zielonego pojęcia, jak stąd wyjść. O. Okej. To może znajdźmy inną drogę. Wczytywanie. Nie wrócimy. Czyli coś przegapiliśmy. Czy ja przegapiłem? Aha, no. Odpowiedź jest tak samo banalna jak mój mózg. Okej. Wow, świnki morskie. Cały czas szyby z nieba napierdalają. Wow, wow, wow. Cześć, świnko morska. Bum. Nie są dość odporne. I chujowo wyglądają. Wow! To wciągnęło doktora. Wow. Okej, to ja sobie pójdę. Może? O, fuck. Okej, mamy człowieka G. G-Man. Uciekają nam. Wow! To łomem. Wow. Nie mamy już amunicji niestety. No jak, może jakąś znajdziemy. Okej, no dobra, to może tym miłym akcentem tutaj skończymy grę. Następny odcinek oczywiście w tym samym miejscu. W takim razie żegnam się z wami. Cześć.